Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo jednego z proroków. Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, Ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy przykazał uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dwie rzeczy. Pierwsza to jest związana z taką tą relacją osobową z Panem Jezusem. Częstokroć do tego wracam, ale ta dzisiejsza Ewangelia no, zaprasza do, do sobie takiego przeprowadzenia takiej refleksji, kim dla mnie Pan Jezus jest. Dlatego, że to jest pewien rodzaj, taki, to co dzisiaj mamy, to jest pewien rodzaj takiej, takiego sondażu, którego, które teraz, no, teraz są dość popularne. Próbuje się na nich też kreować również rzeczywistość. Ale pamiętajcie, pamiętajmy o tym, że to są pewne, te pewne rodzaje, pewnego rodzaju instrumenta socjologiczne. Bo na przykład, jeżeli byśmy wzięli bardzo prosty sondaż socjologiczny, mamy tak zwane dominicantes i comunicantes. W październiku liczone jest tak zwany dominicantes i, i comunicantes, czyli e, liczona jest liczba w październiku, to już tam z reguły się w październik bierze, ze względu na to, że, że w październiku to społeczeństwo już wraca z wakacji, działki przekopane, z reguły już zamknięte, już są słoty, ale jeszcze jest nie na tyle zimno, żeby już szklanki nie było i że nie, nie można było pójść na mszę świętą. W związku z czym z reguły ta liczba osób uczęszczających na mszę świętą z punktu widzenia socjologicznego jest najwyższa. Więc dlatego to się robi tak raz w roku, przeprowadzają to, to Pallotyni, to jest taki specjalny instytut Statystyczny Kościoła Katolickiego, no i tam liczą, no i patrzą, i tam ile osób tam jest na mszy świętej, ile przyjęło Komunię Świętą. Dominicantes to są obecni na mszy świętej i komunikantes to są ci, którzy przyjmują Komunię Świętą. No i teraz jest pytanie, czy tego typu wskazówki, tego typu indykatory, czy one mówią o naszej wierze?
Nie. One mówią o jakimś zjawisku społecznym, religijnym, kultowym, tradycyjnym, różnie. Bo jeśli byśmy wzięli na przykład, ja bym wziął, weźmy na przykład, bierzemy na przykład społeczeństwo, które jest w danej zamkniętej enklawie. I wszyscy sto procent, jak kto żyw, chodzi na mszę świętą. No więc nie wiem, to społeczeństwo, nie wiem, tysiąc mieszkańców, dwa tysiące. I teraz ja tych dwa tysiące przerzucę, rozproszę ich i część wrzucę do Brukseli, część wrzucę do Londynu, część wrzucę do Perth w Australii, a część wrzucę do Nowego Jorku, a część do Chicago. I oni będą anonimowi. To z tego, z tych stu procent wyjdzie nam tych, którzy z własnej woli, nieprzymuszonej, z pragnienia serca, z czegoś jakiegoś pójdą na mszę świętą, jest około dziesięć procent. To są takie faktory. Dlatego my nie możemy opierać się tylko i wyłącznie na takich socjologicznych badaniach, dlatego że one nie odzwierciedlają stanu naszej duszy. To, że ja jestem, ja jestem na mszy świętej dzisiaj, to jest bardzo oczywiście chwalebne i ja się cieszę, że tak jest, ale to nie jest sygnał, to nie jest, to nie jest może nie tyle sygnał, co nie jest to gwarant, że ja jestem człowiekiem głębokiej wiary. Bo to, że ja jestem człowiekiem głębokiej wiary, wyjdzie mi dopiero w momencie kryzysu. Tak? Czyli ja na przykład dzisiaj jestem zabierany, w, właśnie wrzucony jestem w jakąś rzeczywistość, w której wszyscy są ateistami, wojującymi, niepraktykującymi, promującymi życie niezwiązane z Panem Bogiem. I ja jestem jednym, jedynym rodzynkiem i teraz jest pytanie, ja jako ten jedyny rodzynek, jak ja się w tej rzeczywistości znajdę? Nie? Wszyscy moi kumple, mam dwunastu kumpli, wszyscy idą w niedzielę do pubu na piwo albo coś tam innego zrobić. A ja mówię, chłopaki, przepraszam was bardzo, ale ja dzisiaj jest niedziela, ja dzisiaj idę na mszę świętą, a jeszcze się przy okazji wyspowiadam. No to oni po prostu mnie rozjadą na części pierwsze. No, no, no śmiechem mnie zabiją. No i teraz to będzie pytanie, na ile ja, relacja moja z Panem Jezusem jest autentyczna, a na ile ona jest właśnie rachityczna. I to będą takie sygnały, w których, w których ta, ta sondażownia będzie miała, miała dopiero miejsce. I tu jest bardzo ważne to, co, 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 co Pan Jezus z nimi robi, bo On pyta, do nich wszystkich się zwraca, do dwunastu się zwraca. Za kogo uważają mnie ludzie? Za kogo uważają ludzie Syna Człowieczego? No więc jedni to są, uważają za tego, za Eliasza, bo on ma moc, bo drugi tam za jakiegoś cudotwórcę, bo rozmnożył chleb i tak dalej, i tak dalej. Ale cała jedenastu z tych, z tych apostołów opiera się na opinii ludzkiej. Jedna pani drugiej pani.
Jedyny, jedyny Piotr odwołuje się do tego swojego wewnętrznego, osobistego doświadczenia. Panie, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. A Pan Jezus mówi do niego, przestrzega, nie wymyśliłeś sobie tego, mój przyjacielu. To duch, nie ciało. Nie ciało, to jest napisane, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tobie, to, tego, czyli nie człowiek ci to objawił, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Wiara jest łaską i trzeba nią modlić się i prosić. Nawet jeśli dzisiaj ma-, mamy przeświadczenie, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, najprawdopodobniej w większości, a może w stu procentach tak jest, to trzeba nam prosić o przymnożenie tejże wiary, tak żeby ten Pan Jezus był rzeczywiście dla mnie sterem i okrętem. Żeby On dla mnie był w sytuacji kryzysowej, kiedy ja zostanę wystawiony na próbę, kiedy przyjdzie na mnie trudny termin, kiedy przyjdzie na mnie śmierć bliskich, kiedy przyjdzie na mnie choroba, kiedy przyjdzie na mnie utrata pracy, kiedy przyjdzie na mnie coś bardzo, bardzo trudnego. Ba, przyjdzie na mnie na przykład utrata pracy, dlatego że ja przyznam się do tego, że jestem katolikiem. A wczoraj taki film oglądałem. Zupełnie, zupełnie teraz mi teraz przyszło do głowy. Kiedy taki chłopaku, który, który się tam zaręczył z jakąś, z jakąś tam dziewczyną, a, jej, a, a ojciec tej dziewczyny, czy wuj tej dziewczyny, bardzo bogaty biznesmen, dał mu pracę. I on nagle spotyka jakąś inną dziewczynę i bardziej mu tam y, chemia gra do tej drugiej dziewczyny, ale tu już jest wszystko przygotowane do ślubu, żeby z tą jedną. I on tam rozmawia i mówi w pewnym momencie, ale jak, się, jak ja przyznam się i zostawię tę moją narzeczoną, to ja stracę pracę. I, i, i dochodzi do takiego punktu, w którym on musi określić się, czy on chce naprawdę rzeczywiście przeżyć życie uczciwie i w miłości i w prawdzie, czy też chce kombinować tylko po to, żeby, o, żeby mieć robotę, żeby mieć posadę i się będzie i sprzeda się za tę posadę. I to są wybory, które, które są, będziemy, każdy z nas będzie przed tymi wyborami stał. I dlatego bardzo istotną rzeczą jest, żeby sobie odpowiedzieć pytanie, dlaczego ja jestem dzisiaj na tej mszy świętej? Czy ta msza święta jest dla mnie spotkaniem z Panem Jezusem? Czy Pan Jezus przychodzący na ołtarzu w postaci chleba i wina jest dla mnie rzeczywiście ukryty pod tą, pod tą postacią? Czy On tam rzeczywiście jest? Bo Piotr nie miał łatwiejszej, łatwiejszego zadania niż my. Pamiętajcie o tym, że Piotr widział Pana Jezusa tak, jak my siebie nawzajem widzimy. On Jak ja bym kogokolwiek z was wziął i powiedział, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. To Pana bym wziął na przykład, tak? No i biorę Pana i Pan mówi, tak, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. No tak jak ja Pana widzę, to tak On widział tego Pana Jezusa. Widział tylko znaki i widział inne rzeczy. To wewnętrzne jest owo coś, ta siła, która daje człowiekowi moc. Ale żeby ją można mieć, trzeba o nią się modlić, prosić. Żeby to, ten głód spotkania ciągle był. Uświadamiać sobie, że, mi, że mam braki, że, że nie dostaje mi czegoś. Proszę się nie martwić moralnymi brakami. Bo Pan Jezus przyszedł do tych, którzy się źle mają. To nie chodzi o to, że my będziemy tu doskonali i perfekcyjni. Że my jesteśmy bez grzechu. Że my nie mamy wad, że nie mamy grzechu. Po to mamy konfesjonał. Chodzi o przede wszystkim o tę relację. I to, i to nie przychodzi tak prosto. Zwłaszcza mówię w sytuacji, kiedy jest łatwo, kiedy jest przyjemnie, kiedy wszyscy są, wszyscy są wierzący, praktykujący, wszyscy są tego samego zdania. To jest proste. Ale, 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 ale to przestaje być proste, kiedy ja zostaję na przykład być, kiedy jestem sam jeden, a, a, a mam wokół siebie wrony kraczące i dziobiące mnie, że jest inaczej. I że Pan Jezus nie jest Mesjaszem. Że Pana Jezusa nie ma pod postacią chleba. Że ja, po co ci spowiedź, jak ty możesz się położyć na szezlongu i zrobić sobie hipnozę? Tak mamy w Stanach. Jak im mniej bardziej, im, im mniej, im mniej spowiedzi, tym bardziej poszukiwania innych środków dlatego, żeby znaleźć pokój serca. I to są, to są, to są faktory, które się, które się obserwuje i, i, i trzeba mieć tego świadomość. Dlatego cały, cała, powiedziałbym, cała, cała to, co ja was próbuję w to, w to wprowadzić, was próbuję tego zachęcić, próbuję was podprowadzić pod to, bo ja sam doskonale wiem, na czym to polega, że, że jeżeli nie ma tej relacji, to przyjdzie ktokolwiek, zdarzy się cokolwiek i ci to zabierze. I przepadniesz. Dlatego tak istotną rzeczą jest adoracja na przykład Pana Jezusa. No, na, chociaż na moment, nawiedzenie Najświętszego Sakramentu. Już nie wspomnę o, o regularnej spowiedzi i, i, i regularnej modlitwie. To jest jedno. I druga rzecz to jest prymat Piotra. Piotr otrzymuje tu władzę pasterską. To tylko tutaj zaznaczę. Pamiętajcie o tym, że, że Piotr, yy, czyli pierwszy wśród apostołów, który nazywa jest, nazywany jest papieżem, to jest pewien rodzaj bezpieczeństwa. My możemy mieć różne zdania na różne tematy, bo wiem, ta dyskusja się toczy, ja, ja nie chcę w to wchodzić. Pamiętajcie o tym, jest taka zasada ubi Petrus ibi ecclesia. Gdzie Piotr, tam Kościół. I taki, żeby wam to uświadomić, to jest taka, taka, taka w, w patrologii jest taki bardzo charakterystyczny Taki przykład świętego Ireneusza. To jest trzeci wiek po, Chrystu, po Chrystusie, już jest Kościół. Kościół zmaga się z herezją. Herezji było przez dwa tysiące lat od, od ogroma, ale była jedna bardzo taka dotkliwa, która była nazwana, była, była, była zwana gnozą. Był duży zamęt związany z tą gnozą. I ludzie przychodzili do Ireneusza, świętego Ireneusza i prosili go o wyjaśnienie, żeby on nie wskazówkę, jak się kłócili ze sobą, zmagali, byli w konfliktach i tak dalej ci chrześcijanie. Ireneusz był uczniem świętego Polikarpa, męczennika, a Polika, Poli, Polikarp był uczniem świętego Jana Ewangelisty. Blisko byli ze sobą złączeni jednym, zasadniczo jednym tylko pokoleniem. Od, Ireneusz był oddzielony od świętego Jana Ewangelisty. Można było powiedzieć, że dotykał prawie że świętego Jana Ewangelisty fizycznie. A Polikarp oddał życie za Pana Jezusa w, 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 w opisanej w męczeńskiej śmierci, bardzo takiej spektakularnej. I co robi Ireneusz? W tej, tej konfrontacji mówi: idźcie do Rzymu. Tam już jest dwunasty papież z kolei. Idźcie do Rzymu, bo tam jest odpowiedź. Ja, i o to chodzi tutaj też, żebyście mieli świadomość, pojawia się bardzo wielu różnych proroków, różnych mędrców. Łącznie od tymi, którzy mówią, tymi ta, no, ta nowa, co już mówiłem wcześniej tutaj, że jak ja przyjmuję komunię świętą, to ja się nie, nie zarażę. To jest też tego typu te, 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 te rewelacje. Zresztą Ojciec Święty Franciszek wczoraj błagał, prosił, żeby nie wykorzystywać religii, nie wykorzystywać Pana Jezusa do, do tych doczesnych celów. To są rzeczy, które są metafizyczne, one są duchowe, one są wartością samą w sobie, tego nie wolno rozmieniać na drobne. I kiedy są wątpliwości, trzeba się do nich odwoływać, do tego, który jest nam dany jako ster. Nawet jeżeli mamy jakieś wątpliwości, jakieś inne czy rzeczy, ja biorę, biorę, do, do ręki, biorę do ręki komputer, wchodzę na strony internetowe, różne. Wczoraj przeczytałem jakąś panią, która, y, która napisała, już nie będę jej z imienia na, y, wymieniał, e, napisała, że wypowie taką miała zdanie, że Kościół ocaleje tylko i wyłącznie, gdy nie będzie chrzcił dzieci, dopuści kobiety do kapłaństwa oraz wprowadzi homozwiązki. No to znalazła się taka prorokini Anna i ta prorokini Anna teraz grzmotnie taki, taki, taką, taką, takie coś. Towarzystwo to puści w necie, bo to się rozlewa jak, jak za przeproszeniem, jak zaraza i społeczeństwo kiwa głową, no tak, no w sumie, no dlaczego nie? To jest, od razu mówię, jak są tego typu dywagacje. Albo inna pani znowu też w tym tygodniu, w tym tygodniu też powiedziała, podała, że w Piśmie Świętym nie ma, Pismo Święte jest niespójne. W związku z powyższym można zanegować Pismo Święte. Więc jeżeli ktoś neguje Pismo Święte, które jest słowem natchnionym Ducha Świętego, to proszę mi powiedzieć, odpowiedzieć sobie na pytanie, z jakiego ducha taka pani wypowiada się?
Ale tu trzeba rozumu i dyscypliny. Jeżeli teraz mamy tę sytuację taką uporządkowaną, to wtedy my wiemy, że to jest to i to i to i świat będzie kręcił swoje, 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 swoje wartości, swoje rzeczy według własnego ducha, według ducha świata. Ale my mamy po to, to co dzisiaj w tej Ewangelii jest, przede wszystkim pamiętaj o tym, trzymaj się Pana Jezusa. I dlatego sobie odpowiedz na pytanie, dlaczego tu dzisiaj jesteś? Kim dla ciebie Pan Jezus jest? Czy jest dla ciebie drogą, prawdą i życiem? Zwróćcie uwagę, że ja zrobiłem ten, ten, ten akt pokuty. Chryst, Jezu, który jesteś drogą. Chryste, który jesteś prawdą. Chryst, Jezu, który jesteś życiem. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Więc dlatego pytanie wam. Kim jest dla ciebie Pan Jezus? Odpowiedz sobie na nie. To jest pierwsze. I po drugie pamiętaj o tym, że Roma locuta causa finita. Rzym powiedział, sprawa zamknięta. To jest takie też zasada. To nas pilnuje, to nas trzyma w jakoś w ryzach, tak że my nie jesteśmy po prostu rozmienieni na drobne, nawet żeby w tym necie się pojawiały nie wiem jakie rewelacje i nie wiem jakie co, to pamiętaj, że w tym chwaście, bo to jest, chwa, to jest siany chwast po to, żeby nas prowadzić w zamęt. Po to mamy Ewangelię i tej się Ewangelii trzymamy. Trzymamy się Pana Jezusa, trzymamy się modlitwy, trzymamy się sakramentów, trzyma, trzymamy się Pisma Świętego i żeby nie wiem jaki był zamęt, to to nas nie wyprowadzi na manowce. Jeśli zaczniemy kombinować z duchem świata, wcześniej czy później odpadniemy.